Szczęść Boże! Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o moich sprzętach do, ogólnie rzecz ujmując, yerba mate w różnych formach. Zatem zaczynamy odcinek. Na początku zacznę od termosów. Pierwszy termos to jest termos Rocklanda. Termos Rocklanda, który mi służył przez już naprawdę bardzo dużo czasu. Termos, który kosztował mnie 65 zł. Jest to termos chiński. Termos, który bardzo dobrze utrzymuje wodę ciepłą, nawet gorącą, przez bardzo długi okres czasu. Ten termos też ma dwa rodzaje zamknięć. Zamknięcie analogowe i zamknięcie właśnie tutaj tego typu, czyli nazwijmy to pipsztyczkowe. Bo robi pipsztyk, czyli pyk, pyk. Prawda? Półlitrowy termos, naprawdę bardzo fajny. Z tym, że pamiętajcie o tym, że oczywiście możecie trafić na powiedzmy termos nieco gorszej jakości, ponieważ no, tutaj w Chinach nie ma takiego nacisku na sprawdzanie jakości, jak jest to w Europie. Także tak to wygląda. Następny termos to jest termos Termolara. Wygląda w ten sposób. Termolar Magic Pomp, służący do shimy, do picia chimarrão. Bardzo fajną piankę robi. W środku ma coś takiego, o, wygląda tak. Tutaj wygląda tak w środeczku. Sprzęt bardzo fajny. Kosztuje 139 zł z tego co pamiętam. Także jak najbardziej spoko. Z kolei następny sprzęt to jest Lumilagro. Lumilagro za 119 zł w tej chwili można kupić. Jest to <clears throat> argentyńska firma, która tworzy tutaj termosy do terere. Możemy zmieścić tutaj 2 litry wody i lodu. Prawda, mamy tutaj taki fajny, fajny, trochę kiczowaty napis, prawda, tropical, wygląd tutaj trochę kiczowaty z tej strony, ale właśnie powiem szczerze, że mi osobiście to się podoba. W środku też mamy Już Wam pokazuję. Takie coś. Tutaj z kolei mamy taki cycek, o, z którego sobie nalewamy wodę. Można tam też zmieścić zioło oczywiście, ponieważ terere pije się też z ziołami, rzecz jasna, więc też można sobie tam ziół narobić różnych. Bardzo fajny termosik, bardzo spoko, jak najbardziej ok. Następna kwestia to kwestia, moi drodzy, bombi, a właściwie bomby i bombii. Ja tutaj powiedzmy wszystko nazywam generalnie bombijami, natomiast są też bomby brazylijskie, duże. O, to jest bomba do picia Chimarrão firmy Metamate. Zobaczcie, ona ma dosyć jest spora, tak? Ma ten łyżkowaty kształt, pierścień chłodzący, rzecz jasna. Bardzo ładna, bardzo ładnie wygląda, bardzo spoko. Także jak najbardziej ok. Tu z kolei mamy, to jest mojej mamy akurat, ale mam taką samą, dokładnie identyczną, czyli cuchara gravado. Wygląda tak. Można ją sobie rozkręcać. O. Po rozkręceniu z kolei mamy coś takiego, o. I możemy sobie to spokojnie wyczyścić, moi drodzy. Także bardzo spoko bombika, cuchara gravado. Ciągnie dobrze, z tym, że czasami trzeba nią opierniczać koguta. Powiem tak, w ten sposób. O, właśnie tak jak teraz. Następne naczynie to naczynie nandubay, czyli mówiąc szczerze, naczynie z drewna algarrobo w kształcie takim, bym powiedział, mocno, no jakby to określić, rustykalnym. O, tak to nazwijmy. Takim właśnie kształcie naturalnym, jakbyśmy pili z, powiem szczerze, z pnia drzewa, o coś takiego, tak? To mi się bardzo podoba, jeśli o to chodzi. Nieraz są takie, słuchajcie, że mamy też tutaj na zewnątrz mamy też korę drewna i tak dalej, tak? Pięknie to wygląda. To też mi długo służy, to naczynie konkretne. Także bardzo spoko naczynko, jeśli o to chodzi.
Naczynko, gdzie ekonomiczne, gdzie można pić mało yerby, a też cieszy oko, cieszy wzrok, także jak najbardziej spoko. Kolejne naczynie z algarrobo to jest, moi drodzy, to naczynie. Naczynie, słuchajcie, w stylu Pampeano. Pampeano, czyli system renienkowy. O, prawda? Natomiast ten system renienkowy się zatyka bardzo często poprzez patyczki różnego rodzaju, różnego rodzaju pył i tak dalej. Dlatego też najlepsza yerba do tego to jest yerba argentyńska moim zdaniem. Ewentualnie mogą się zdarzyć też czasami, chociaż mają dużą ilość patyczków, też yerby, na przykład całkiem niezłe będą yerby brazylijskie, które się pije na przykład pod terere, jeśli o to chodzi, tak? Ale ja bym tutaj przede wszystkim yerby argentyńskie brał pod to naczynko. Co jeszcze mogę powiedzieć o nim? To, że ciężko jest tutaj wsypać cokolwiek, tak? Człowiek się musi namęczyć, nie można wsypać od tak sobie, czy jakąś łyżeczką wsypywać, żeby to się nie zatkało, bawić się i tak dalej. Ale generalnie cieszy oko, fajne naczynko takie do podziwiania. Ewentualnie można w nim posadzić kwiatki. Także to tyle, jeśli chodzi o to naczynko konkretne. Z kolei, słuchajcie, w tym naczynku, w tym torpedo zrobimy już spokojnie kopczyk. Ponieważ jest to naczynko urugwajskie pod właśnie typowo kopczyki. Zobaczcie, wygląda tak. W ten sposób można sobie nim w kosmos polecieć. Ale bardzo fajny, ma wirolkę tutaj, w środku jest wykonane z tykwy, z owocu tykwy. Bardzo ładnie wygląda, bardzo cieszy oko, jest przyjemny w dotyku, bardzo obszyte bydlęcą skórą. No powiem szczerze, naprawdę bardzo w porządku. Bardzo fajne naczynie, jak najbardziej spoko. Powiem Wam szczerze, że też mam naczynie, słuchajcie, z lęgi patagońskiej. Wygląda ono w ten sposób. Tu w środku. Lenga patagońska, czyli drewno z końca świata. No mam nawet tutaj napisane Ushuaia, Patagonia, Argentina, End of the World. Tutaj skrót od Ushuaii. Co mogę powiedzieć, to, że jest to, bym powiedział, bardziej pod terere, jeśli o to chodzi.
Bardziej pod tego typu rzeczy. Ale jak najbardziej powiem szczerze, że no mi to się średnio podoba, to naczynko. Miałem kiedyś też z Palo Santo, ale z Palo Santo mi popękały i są dużo lepsze, uważam, z Palo Santo, jeśli chodzi o picie te niż to, ponieważ tutaj nawet kopczyka nie zrobisz. Bo dobra, także to to, moi drodzy. Następne naczynko, właściwie dwa naczynka, to naczynka, moi drodzy, do Chimarrão, do picia shimy. Jedno wygląda w ten sposób. Jest wykonane z tykwy, prawdopodobnie z dolnej jej części, tej twardszej, mocniejszej, że tak powiem. Jest to kuja. To ma obrazek na tym, na zewnątrz, prawda? Wycinana prosto, prawdopodobnie jakąś szlifierką, nie wiem czym tam dokładnie jest to wycinane, tak? Tak wygląda. W środku również o, w ten sposób. Nawet się specjalnie nie odbarwiła zielenią chimarrão. Bardzo ładne naczynko, służy mi naprawdę już całymi, całymi latami, moi drodzy. Z kolei tutaj mamy kolejną kuję, kuję z Argentyny w tym przypadku. Bardzo smukła. Pięknie wygląda w niej shima. Można sobie kwiatki postawić tutaj na tej shimie spokojnie. Także Korniszon, pozdrawiam Cię serdecznie tutaj. Machu, machu, machu! Dobra, także tak wygląda to, moi drodzy. No i wreszcie mamy na koniec nic innego jak guampitę, czyli guampę, niewielką guampę wykonaną z rogu, prawdopodobnie bawolego rogu. Wygląda w ten sposób, tu możemy sobie trzymać łatwo rękami, tak. Ten pipsztyk tutaj, o ten tu konkretnie, prawdopodobnie służy do, może służyć gauchos do tego, żeby zaczepić o końskie siodło i nam się nie zgubi to Los Guampitos, prawda? Bardzo fajna rzecz. Powiem szczerze, fajnie się tutaj sypie yerbę pod tererę.
Można nawet zrobić kopca tutaj w tym. Chociaż pod terere kopca niekoniecznie trzeba robić, ale ja robię właśnie pod wszystko kopca, także pod terere. Także słuchajcie, trzymajcie się, szczęść Boże, z Panem Bogiem i Marcin Wisiarski, jak zawsze dobra yerba mate, terere i chimarrão. Tup, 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 tup.